Cześć, witajcie. Z tej strony Magda Gryn z wideobloga Studio Janowiec i fanpage'u Janowiec nad Wisłą. Dzisiaj mam dla Was kontynuację cyklu poświęconego filmom kręconym w Janowcu. Jakiś czas temu, jak wiecie, nakręciłam filmik o filmach, które były kręcone w Janowcu. I co się okazało? Po emisji dostałam od Was komentarze, różne, oczywiście miłe, ciepłe słowa, ale także były tam też komentarze, z których dowiedziałam się, że takich filmów jest więcej. Ja przynajmniej nie miałam pojęcia o dwóch. I właśnie o tych dwóch chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Pierwszy z nich to Wyspa Złoczyńców w reżyserii Stanisława Jędryki. To jest dość stary film, bo nakręcony w 1964 roku, który miał premierę w 1965. W rolach głównych pojawili się tam Jan Machulski, znany głównie z filmów swojego syna Juliusza Machulskiego, oraz Joanna Jędryka. W tamtym czasie właścicielem zamku był jeszcze pan Leon Kozłowski. W Janowcu nakręcono sceny, które rozgrywają się na tytułowej Wyspie Złoczyńców. Generalnie większość scen nakręcono w Kazimierzu Dolnym. Jak mówił później w jednym z wywiadów reżyser tego filmu, filmowcom bardzo ciężko było znaleźć wyspę z ruinami starego zamku, dlatego musieli się uciec tutaj do fortelu. I wyglądało to tak, że podpływali do wyspy, tam była taka atrapa zamku, natomiast już sceny w środku kręcone były na naszym zamku w Janowcu. Film jest dostępny za darmo w internecie. Możecie go obejrzeć na YouTubie, więc jeśli ktoś nie widział, to polecam, bo naprawdę warto. A tutaj już widzimy drugą produkcję, czyli serial Dorastanie z 1987 roku.
Janowiecki zamek pojawia się w końcówce szóstego odcinka. Tutaj akurat zamek już należy do Skarbu Państwa, ale nadal nie wygląda zbyt imponująco w środku, to znaczy jest dość spory bałagan. Stoją jakieś szopy. Ale i tak miło zobaczyć, jak wyglądał zamek te 30 parę lat temu. Film można zobaczyć w internecie za darmo na VOD TVP. No i tyle. Na tą chwilę nic mi nie wiadomo o innych filmach kręconych w Janowcu. Jeśli znacie jakieś inne, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach i koniecznie subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i śledźcie nasz fanpage na Facebooku.